Czwarte miejsce w zimowej lidze biznesu. Jak oceniasz ten wynik dla Heliosa?
Szczerze mówiąc, to nie liczyliśmy, że aż tak daleko dojdziemy. Spotkaliśmy się pierwszy raz na sparingu przed całą ligą, więc głównie graliśmy dla zabawy, a wynik stwierdziliśmy, że jaki będzie, taki przyjmiemy. Miło zaskoczyliśmy się, że po wyjściu z grupy przeszliśmy kilka kolejnych faz. Wiadomo, że w miarę jedzenia apetyt rośnie, więc chcieliśmy wygrywać każdy mecz i finalnie chcieliśmy wygrać tą ligę. Niestety nie udało się, ale i tak jesteśmy zadowoleni z tego czwartego miejsca.
No właśnie, rozkręcaliście się powoli. Pierwsze wyniki nie były do końca satysfakcjonujące, ale im dalej w las, tym lepiej wam szło. Czy to był efekt zgrania drużyny?
Tak, no w zasadzie nigdy wcześniej nie graliśmy ze sobą w takim składzie i z każdego meczu raz, że byliśmy lepsi kondycyjnie, bo też nie wszyscy mają styczność z piłką na co dzień, a dwa, że bardziej rozumieliśmy się na boisku i to było widać w każdym kolejnym meczu.
A jak oceniasz poziom zimowej Ligi Biznesu?
Naprawdę, naprawdę wysoki. Ja osobiście nie grałem nigdy w takich biznesowych ligach tutaj, więc ciężko się było przynajmniej mi spodziewać czegokolwiek. Aczkolwiek myślę, że dobrze, że mieliśmy kilku chłopaków, którzy mają przeszłość bądź teraźniejszość z dużą piłką. I gdyby nie to, to byłoby nam znacznie, znacznie trudniej. Z racji tego, że inne ekipy też widać, że chłopaki wiedzą jak grać w piłkę.
Kamil, powiedz mi, jest niedosyt po tej zimowej lidze biznesu?
Oj, jest niedosyt, jest niedosyt. Nie udała się nam ta zimowa liga biznesu. Bardzo dużo rzeczy się na to złożyło. I kontuzje, i jakieś sprawy pozasportowe. No ale trudno, nauczyliśmy się na tym bardzo wiele. Początkowo myśleliśmy, że trochę się po tym rozsypiemy, a jednak scaliło to naszą drużynę, więc myślę, że wyjdzie to na lepsze. No i gratulujemy tym, co wygrali i dociągnęli tą ligę do końca.
A jak oceniasz z waszej perspektywy poziom zimowej Ligi Biznesu?
Nam się bardzo podobała. Zimowa liga biznesu różniła się bardzo pod względem fizyczności. Według mnie grało się bardziej tak technicznie, mecze były fajniejsze, bardziej taka przyjacielska atmosfera. Teraz wróciliśmy na Orliki, znowu wróciła ta jednak taka zawadiacka piłka, więc nam się bardzo halówka podobała.
No właśnie, drużynie Kurowskie Ubezpieczenia lepiej gra się w hali czy na Orliku?
<laughs> Teraz wiesz, muszę się zastanowić, co powiedzieć, bo jak powiem, że w hali, a tak szybko odpadliśmy, to będzie trochę nie na miejscu, ale lubimy tu i tu grać i hala nam pasuje, i Orlik, tak więc jesteśmy otwarci na wszystko.
Teraz występujecie w kolejnej edycji Beskidzkiej Ligi Biznesu. Jakie cele sobie stawiacie na ten sezon?
No cel to mistrzostwo, wczoraj takie lekkie potknięcie, ale po bardzo dobrej grze byliśmy mimo wszystko zadowoleni. No niestety nie da się wszystkiego wygrywać, ale celujemy w mistrzostwo na pewno.
Sędziowie Zimowej Ligi Biznesu, jak oceniają poziom fair play tych rozgrywek?
No, poziom zimowej Ligi Biznesu, jeśli chodzi o fair play, to są wielkie ukłony do zawodników i wszystkich uczestników tych zawodów, bo przyjemność sędziowania, prowadzenia tych rozgrywek, ilość sytuacji, w których musieliśmy sięgać do kieszeni po kartkę za niesportowe zachowanie, praktycznie była zminimalizowana chyba do jednej czy dwóch kartek, także naprawdę ukłony dla wszystkich zawodników. Jak wróciliśmy teraz na boisko, to troszeczkę żeśmy wskoczyli w inną rzeczywistość, bo od razu było ostrzej, od razu było bardziej pretensjonalnie, natomiast naprawdę ta zimowa Liga Biznesu, to rozmawialiśmy i z Tomkiem, i między sobą, że po prostu pokłony dla zawodników.
No właśnie, dużo się mówi w kuluarach, że wersja orlikowa Ligi Biznesu jest brutalniejsza niż halowa.
No tak bym tego nie nazwał, że brutalniejsza, bo generalnie od początku tego projektu Tomek, spotykając się no najpierw ze mną, teraz ze mną i z Wojtkiem, zaznaczył, że on nie chce sytuacji, które są znane z boisk C-klasowych, B-klasowych, A-klasowych, gdzie każdy gra na siłę i każdy każdą decyzję kontestuje i mecze kończą się w niefajnych atmosferach, tylko jego celem numer jeden jest atmosfera i to, żebyśmy się wzajemnie nauczyli szacunku do siebie i nie ma sędziów, którzy się nie mylą, nie ma sędziów, którzy się nie będą mylić, natomiast pracujemy nad tym poziomem kultury w lidze, również tej zewnętrznej.
Zgadzacie się z tym?
I po tej pierwszej kolejce taką pierwszą reakcją chyba wspólnie nas sędziów oraz organizatorów jest wprowadzenie klasyfikacji fair play.
A jak panowie sędziowie oceniają poziom sportowy Zimowej Ligi Biznesu?
No to ogólnie odbija się szerokim echem, że poziom sportowy tej Ligi Biznesu, bez względu na to, czy jesteśmy gdzieś w Katowicach, czy w Krakowie, to wszyscy o tym mówią, jest bardzo wysoki. Zawodnicy nowych drużyn przede wszystkim, które dołączają do czy to zimowej, czy to do tej orlikowej Ligi Biznesu, podkreślają to, że są zaskoczeni tak wysokim poziomem gry.
Zaczęło się od propozycji partnerstwa, współpracy fundatora nagród.
Później była gala. Na gali pojawił się taki pomysł, że może byśmy zagrali. Spotkaliśmy się później w biurze, była dyskusja, okazało się, że ten gra, tamten grał 20 lat temu, jeden mieszka koło boiska, może byśmy w to weszli. No i tak naprawdę to mało brakło. Także ja chciałem wszystkim pogratulować, bo naprawdę wygląda to mega profesjonalnie. I tak, podziękować przede wszystkim organizatorom, sędziom, no i wam wszystkim. Poziom był bardzo wysoki. Nie było okazji podziękować po ostatnich meczach i Remaxowi, i Murapolowi. Tak jakby szybko zeszliśmy do szatni, ale teraz jest okazja. Gratuluję panowie.
Zdjęcie drużyny i Michała o krótki komentarz poprosimy. Czy tak, Michał, było w planie, żeby właśnie w tej fazie pucharowej tutaj po jednej bramce? W sensie oczywiście waszych wygranych, także jedna bramka przewagi.
No tak, było kilka takich meczy, że do jednej bramki. No nie mieliśmy tego w planach. No ale są tutaj drużyny, które naprawdę fajnie grają na hali w piłkę. I no ciężko, ciężko naprawdę było.
Jak rozmawialiśmy wcześniej, jeszcze zanim tutaj wyszliście do nas na środek, to tak mówiliście, że trzecie miejsce po tej fazie grupowej, więc ten optymizm był taki umiarkowany, można powiedzieć, ale ruszyło później.
Ruszyło, ruszyło. No później się okazało, że byliśmy w grupie śmierci. <laughs> No i co? Dużo nam dało sparingi z Doliną, z Krzycznego. Gdzieś tam chłopcy na dole tabeli byli i tak graliśmy chyba przez 2 miesiące, tak chłopaki? No i później wyszedł z tego finał.
No ale właśnie to też chyba ta znajomość rywala w kontekście tego finału i tego meczu decydującego też miała swoje niebagatelne znaczenie.
No nie, no nie pokazała to w finale, bo chłopaki nas tam 3-1 chyba do przerwy gnietli. No i no, taki był plan.
To daliście im fory. I ostatecznie wasz triumf 4-3.
Udało się też.
To był nasz taki pierwszy projekt, jeśli chodzi o halę. Wcześniej Beskidzka Liga grała na Orliku i jak gdyby w ten projekt żeśmy tutaj bardziej inwestowali, ale padł pomysł, że ta przerwa zimowa jest też po to, żeby trzymać formę i taka inspiracja dla drużyn, że zagrajmy też jakiś turniej, zagrajmy coś tak, żeby przez tą zimę też się poruszać i porywalizować, i taki padł pomysł, aby stworzyć tą edycję zimową, która była typowo halową. Teraz mogę powiedzieć, że po tych miesiącach grania i zakończenia tej imprezy to był strzał w dziesiątkę, bo atmosfera, która panowała na hali, była znakomita, w ogóle hala super nowoczesna i świeża, tak pachnąca jeszcze. Fajne zespoły, kilka nowych teamów, kilka starszych teamów, dwie grupy, fajna rywalizacja, no i mnóstwo, mnóstwo niespodzianek, tak, i pozytywnych emocji, bo faktycznie w finale zagrały zespoły całkiem nowe, tacy beniaminkowie, którzy zrobili sensację, a zespoły, które generalnie w lidze orlikowej wygrywały, gdzieś tam pospadały, tak, przegrywały te mecze i przegrały.
No jak oceniasz sam poziom sportowy tej zimowej Ligi Biznesu?
Ja zawsze bardziej jestem za tą ligą orlikową, tak? Ale teraz po tej pierwszej edycji halowej widzę, że to jest znakomita atmosfera, jest fajny poziom takiego charakteru tych osób. Widzę, że też te granie jest zupełnie inne, więcej dynamizmu, gra jest szybsza, nie ma przestoi, dużo bramek, dużo emocji i faktycznie tu widać, że jak ktoś jest słaby technicznie albo jest niezgrany, no to ewidentnie nie ma szans, także futsal jest według mnie trudniejszy i trudniej te mankamenty gdzieś tam ambicją nadrobić, bo na tym orliku jednak faktycznie jak ktoś ambicje postawi, a tych umiejętności nie ma, to tam może sobie poradzić, a na futsalu nie ma litości, tak? Tu trzeba być zgranym i trzeba być technicznie dobrze, dobrze wyszkolonym.
Nawiązując jeszcze do Zimowej Ligi Biznesu, który mecz najbardziej zapadł Ci w pamięci, gdyż byłeś na każdym meczu?
No ja myślę, że to niespodzianka, jednak mimo wszystko, jeżeli Kurowski, team Kamila Kurowskiego zdobywa tutaj tytuł pierwszej grupy, tak, jest liderem, wygrywa wszystkie mecze i nagle gra w 1/8 z najgorszym zespołem drugiej grupy i w tym meczu faktycznie jest słabszy, gra nerwowo, tak, a tam się ambitnie. Potem finalnie przegrywa po karnych, także ten mecz był chyba taki dla mnie najciekawszy i to była taka mega sensacja, tak, bo wiemy, że Kamil w lidze orlikowej awansował, zdobył super puchar, to był team, który walczył o mistrza tej ligi, a odpadł na poziomie 1/8.
Jakie plany na przyszłość Beskidzkiej Ligi Biznesu, ale i nie tylko, integracji środowiska biznesowego w naszym regionie?
No generalnie projekt się rozwija, bo pierwsza edycja to 8 firm, potem 14, zimowa 16, obecnie mamy Ligę Orlikową, która liczy 24 zespoły. De facto ogranicza nas tak naprawdę przestrzeń, za którą i tak bardzo dziękuję i uczelni, i Rekordowi, bo dzięki nim gramy na super obiektach. Ale widać, że ta liga się przyjęła, że firmy chcą grać, chcą rywalizować, że fajny poziom, że fajna atmosfera i widać, że to rośnie w siłę. To też fajnie, że zauważyła nas Federacja Europejska Czeska, zaprosiła nas do takiego wspólnego projektu, także też fajnie, że oprócz tego, że gramy tu lokalnie, to też będziemy rywalizowali na takim szczeblu wyszehradzkim, czyli Czechy, Słowacja, Węgry, Polska, a docelowo może i też Austria czy Niemcy. Na tym mi mega zależy, aby ten projekt był nie tylko lokalny, ale taki właśnie globalny, czy nawet bym powiedział europejski. Wiadomo, że trudne czasy były, są teraz, tak i były, także zmierzamy się tutaj, jakby mierzymy się nie tylko sytuacją, jaka jest koło nas, a nie jest łatwo, ale to też pokazuje, że projekt się broni i się rozwija. Teraz też taka ciekawostka, aplikacja Noin, czyli aplikacja Liga Typera, gdzie możemy też emocjonować się typami, możemy potypować. Już ponad 100 osób typuje w tej lidze swoje mecze i swoich znajomych. Widzę, że tam gdzieś też takie interakcje są, także to jest fajne.